Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przybywam Wam z pomocą na upalne dni, a mianowicie będą to domowe lody. Najbardziej proste, jakie można sobie wyobrazić w wykonaniu, uwierzcie mi. Potrzebujemy trzy składniki. Tanio, szybko, a przede wszystkim smacznie. Uwierzcie mi, one smakują rewelacyjnie. A więc zaczynamy. Zobaczcie, mam tutaj dwie miski. Jedną większą, jedną mniejszą. Do większej wsypałem lód, taki wiecie, do drineczka, a na lód postawiłem mniejszą miskę i zobaczcie, ona już przymarzła. Patrzcie. I o to właśnie chodziło, żeby ona się schłodziła. I teraz przystępujemy do dzieła. Dlaczego tak zrobiłem? A właśnie, bo żeby zrobić lody, musimy mieć schłodzoną śmietanę w trakcie jej ubijania. Oczywiście możemy ją schłodzić w lodówce, ale to jest takie kombinowanie, schładzanie i tak dalej. A to jest najprostszy sposób. A więc wlewam pół litra śmietany. To jest śmietana 36%. Mikser i jedziemy z koksem. Najpierw na wolniejszych obrotach, a jak już zacznie się ubijać, przyspieszę, żeby nie nachlapać po całej kuchni. I śmietana już jest prawie ubita, jeszcze brakuje jej dosłownie, nie wiem, minutkę, może pół minutki. A może 15 sekund, bo właśnie już zgęstniała. Pamiętajmy, żeby za bardzo, na bardzo sztywno jej nie ubijać, bo później może nam się zważyć. I teraz do tej ubitej śmietany wlewam puszkę skondensowanego mleka. Tu jest 350 gramów. Niech będzie słodko. Teraz jeszcze wleję łyżeczkę wanilii. Teraz delikatnie mieszamy masę. To jest podstawowy przepis. Tu można kombinować na tysiące sposobów. Można dodać czekoladę, kakao, kawę, zieloną herbatę. No dosłownie wszystko, co nam się podoba i co lubimy. A ja lubię takie właśnie podstawowe, najprostsze. Teraz masę przekładam do naczynia. I tak przygotowaną masę wkładam na jakieś 6 do 7 godzin do lodówki. To jest takie minimum. Może postać całą noc, ale pamiętajmy, żeby zamrażarka nie była ustawiona na maksa, na 25 stopni, tylko na jakieś minus 10, minus 15 maksymalnie. A więc do zobaczenia za jakieś 7 godzin.
No i moje lody już są gotowe. Minęło jakieś 8, może 10 godzin, już dokładnie nie pamiętam. W każdym bądź razie są już gotowe. I teraz będziemy je próbowali. Ale zanim będziemy je próbowali, musimy je nałożyć. Zobaczcie, tak jak już wspominałem, folia jest po to, że jeżeli byśmy chcieli kroić takie grubsze plasterki i położyć pięknie na talerzyku, zrobić fajny deser, to właśnie folia do tego służy, żeby łatwiej wyjąć z naczynia. Ale ja dzisiaj tego robił nie będę. Ja po prostu nałożę w wafelki. A więc zaczynamy. Łyżka moczona jest w ciepłej wodzie, łatwiej będzie nakładać lody. I nakładamy. Zobaczcie, jakie są fajne, kremowe. Patrzcie. Jedna kulka i druga. Jak fajnie wygląda. I teraz jakiś czekoladowy sos. Można zrobić własnoręcznie jakiś sos czekoladowy, ale tyle się napracowałem przy tych lodach, że kupiłem gotowy jakiś sos i po prostu poleję. I gotowe. I taki domowy lód jest gotowy. Wow. A więc spróbuję. Smakuje wyśmienicie. Chyba lepiej jak te z lodziarni, chociaż jeden grzyb. Uwierzcie mi. A prawie nie ma różnicy. Prawie, to znaczy moje są lepsze. Po prostu pychota. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. I życzę wam smacznego i takich lodów w takie upalne dni.